Cześć, witajcie na kanale Multipasko w serii Idziemy na Rekord. Dzisiaj zagramy sobie w gierkę Kamyki przy stawce 3 zł 30 aż losów. Tak więc gramy grubo, jak to w tej serii bywa. Dlaczego w Kamyki za 3 zł? Są ku temu powody, kończą się tu losy i jak widzicie na Multipasko w dziale gierki pojawiła się taka nowa sekcja ostatnio, kończące się losy, gdzie widać, w których pięciu gierkach, w których pięciu opcjach gry jest najmniej obecnie losów. W Kamyki za 3 zł jest w tej chwili naprawdę już mało losów, 46 tysięcy tylko, co powoduje, że szansa na trafienie takiej dużej, głównej wygranej znacznie wzrasta i tutaj w kalkulatorze widać, że jak dzisiaj zagram za 90 zł, bo planuję właśnie za tyle zagrać, to mam szansę około jedna szansa na 1500, że trafię taką główną wygraną. Szansa mała, ale popatrzcie, na drugim miejscu tutaj jest na przykład kasa od Mikołaja za 2 zł, a ponad 5 razy trudniej trafić. Więc jednak kamyki za 3 zł jest to pewnego rodzaju okazja. Jeżeli ja dzisiaj nie trafię, to oczywiście w najbliższych dniach na pewno ktoś trafi, bo losy się tu kończą. Dobra, więc mam saldo startowe 1394 i jak mówiłem, zagram aż 30 losów po 3 zł. Licznik gier widzicie tutaj u góry. Kupuję pierwszy los. Co najmniej 4 te kolorowe kamyczki musimy znaleźć, aby mieć jakąś wygraną, albo mamy też dwa rodzaje bonusów. Wtedy musimy znaleźć takie 4 mniejsze tutaj kamyczki. Albo bonus amuletów, albo bonus run, aby dostać. Dobra, pierwszy los pusty, kupuję drugi i lecimy szybciutko. No właśnie pod tymi klejnotami tam poniżej są takie mniejsze kamyczki, one właśnie wędrują albo do bonusa amuletów, albo do bonusa run. Widzicie, w bonusie run mamy już 3 z 4. No niestety drugi los też pusty. Kupujemy trzeci los. No szansa mała, 1 na 1500, ale jak mówię, no to jest jak na taką możliwość wygranej. O, mamy bonus run. 40 aż tysięcy to jest i tak bardzo duża szansa. Bonus run, więc trzeci los najpewniej da nam jakąś fajną wygraną.
Tu odkrywamy te kamyki. Po kolei wybieram 4, ale dobra, teraz wezmę ostatni. Albo kwota, albo właśnie bonus. Jest bonus amuletów jeszcze! Super. Więc tam trafiliśmy złoty 50, a teraz jeszcze bonus amuletów, który nam pomnoży tą wygraną. Razy 2. W sumie musiał pomnożyć, bo mieliśmy tylko złoty 50, a musimy wygrać co najmniej 3. No i chyba to będzie właśnie te 3. Tylko zwrot. Ok, kupujemy kolejny los. No, znowu jesteśmy blisko bonusa amuletów. I też bonusa run. Nie, nic nie ma. Pusty los. Niestety. No to kolejny. Żaden bonus. 4 kamyki nie znaleziono. No mówię, muszą być co najmniej 4 te kolorowe. A dla głównej wygranej trzeba 13 aż znaleźć tych kamyczków kolorowych. To jest wtedy, tu widzicie w tabelce 4000. No i do tego pewnie jakiś bonus amuletów, żeby to pomnożyć razy 10. No bo inaczej 40 tysięcy nie będzie. A taka jest właśnie główna wygrana. I co, będzie coś? Nic nie ma. Popatrzcie, kolejny pusty los. Niestety 6 losów już za nami i tylko jeden wygrał. Słabo. No gramy o 40 tysięcy. Tak naprawdę o to głównie chodzi. Tym razem obecnie rekord kanału to od jakiegoś czasu 1800 zł w jednym losie i to chcemy pobić. Będzie trudno oczywiście, bardzo. Są 4 kolorowe kamyczki, więc jest 3 zł. Kolejny los. Pusty, nie? Pusty, pusty. Kupujemy 10.
Żadnego bonusa. 3 tylko klejnoty znalezione, więc pusty los. Ok. Po 10 losach 6 zł tylko wygranej, więc no 24 na minusie. Oby kolejne 10 były lepsze. Kupujemy 11 los. Jest bonus run. Znowu bonus run, znowu 4 kamienie. Więc pod tymi kamieniami albo amulety, tak jak teraz, no albo jakieś pieniążki. Drugi. A tam wygraną 3 zł już mamy, widzę, bo no chyba 4 klejnoty odkryliśmy, więc teraz złoty 50 jeszcze odkryliśmy, jak widzicie. I ostatni kamień. A, bonus amuletów, które no nie mamy 4, ale tu mamy tak, złoty 50 z tego bonusa. Mamy też 4 kamienie warte 3 zł, więc razem 4,50. Najwyższa wygrana na razie. Kolejny los. No tutaj wkład aż 90 zł, więc no pasowałoby coś wygrać większego. Pusty, pusty losik. Jest bonus run po raz kolejny. Znowu 4 kamienie. Może ze środka bardziej. Dobra. Bonus amuletów jako pierwszy. I złoty 50. I drugie złote 50. No dobra, to mamy 3. Jeszcze 2 kamienie. Jest trzeci kamyczek do bonusa amuletów. I ostatni kamień. Czy będzie czwarty kamyczek? Niestety nie. Ale jest kolejne złote 50. Razem 4,50. Po raz drugi kupujemy los 14. No, tutaj nic. Żaden z bonusów. Mało kamyków kolorowych. 15 los. Będziemy na półmetku. No, jeszcze jeden do bonusa run znowu brakuje. Jest bonus run. Co jeszcze? Tyle. Bonus run. 4 kamienie. Ok, bonus amuletów. 3 złote. Trafiony 3 złote.
Jest jeszcze kamyczek trzeci i teraz. Czy będzie bonus amuletów? Przydałby się, byśmy pomnożyli te 3 zł. Jest. Jest dobrze. Jest bonus amuletów. Będziemy mnożyć nasze 3 zł. Weźmy ten kamyczek. Razy 2. Ok, 6. Będzie 6 zł. Najwyższa wygrana. Jak na razie. I jesteśmy na półmetku. 6 zł. Do tej pory wygraliśmy 21. Jesteśmy na półmetku. No to słabo. 21. Jakbyśmy w ten sposób szli drugie pół odcinka, no to byśmy skończyli na 42. No to wiecie, na 90 wkładu to bardzo przeciętnie. Dobra, kupujemy kolejny los, więc na razie idzie nam przeciętnie. Czy będzie bonus? Nie. To jest pusty los, tylko dwa kolorowe klejnoty. Patrzcie, nic nie ma. W 8 kamieniach znalazłem tylko jeden bonus amuletów. O, słabiutki, słabiutki losik. Nic tu nie było. Same puste kamienie. Szukamy, szukamy, szukamy. Szukamy, nie zwalniamy. Kolejny pusty los niestety. 40 tysięcy. Gdzieś tam się ukrywa ten los pośród tych 40 kilku tysięcy losów pozostałych. No mógłbym go wylosować. Byłby fajny odcinek. Taka ciekawostka, jeżeli nie wiecie, wygrywając takie 40 tysięcy złotych w gierce, od razu trafia ono na konto gracza. Odejmuje się tam podatek 10%, bo od kwoty 2280 w górę ten 10% podatku wam wezmą, ale ta kwota od razu pojawi się na koncie. Nie trzeba nigdzie iść, nie trzeba iść do oddziału. Od razu macie na koncie, możecie grać tymi pieniędzmi, możecie je wypłacić. Więc to jest fajne. Ale tu mamy niestety kolejny pusty los. 21 to był los już. Mało tych wygranych. Teraz wyjątkowo mało tych wygranych. Kiedy myśmy tu ostatni raz coś wygrali? Jest bardzo słabo. Kolejny pusty los. To jest czarna seria i to taka naprawdę.
Kolejny pusty los. Coś jeszcze? Nie, nic. 3 tylko klejnoty, żadnych bonusów. Kolejny pusty los. No mówię, czarna seria, chyba z 10 losów pod rząd mamy pustych teraz. I nie ma poprawy, niestety. Po 25 losach mamy wciąż tylko 21 zł wygranej. Przypominam, po 15 było też to samo, więc no mówię, 10 losów pustych pod rząd. Nie fajnie. Nic. Jak się nie zmieni ta sytuacja, to będziemy mocno dzisiaj na minusie. 4 losy do końca. No nic nie ma, popatrzcie. Mało tych kolorowych ciągle, tylko 3. Żadnych bonusów. 3 losy do końca. No i jest bonus run. Rzutem na taśmę jest bonus run. 4 kamienie. Ok. Amulety na razie. Jest złoty 50. No i co? Jeszcze czwarty kamień. No to mamy tylko złoty 50, ale tu mamy 4 kamienie. Więc no 3 złote doszło, więc razem 4,50. No ale to jest słabo wciąż. 2 losy do końca. Nie było tu większej wygranej na razie niż 6 złotych. Wiecie, na 30 losów po 3 złote to mam prawo narzekać chyba, nie? Okej. Wchodzimy do bonusa run. Klejnotów mamy tylko 3, więc tym razem tu żadnej wygranej nie będzie. A może tu jeszcze? A jest czwarty, jest, więc jest 3 złote, okej. Jednego kamyczka nie zauważyłem, więc jest 3 złote. I teraz tu zobaczymy, czy będzie bonus amuletów, który nam pomnoży tą wygraną, czy znajdziemy jakąś kwotę. Na razie, o, wszystko wskazuje na to, że bonus amuletów złapiemy. Jest bonus amuletów. Nie. A jednak nie. To było złote 50. Ajajaj. Myślałem już, że mam bonus amuletów, ale to tylko złote 50, więc razem z tymi klejnotami mam 4,50. Po raz kolejny te 4,50. Do tej pory wygrałem 30 zł. Dokładnie 1/3. I ostatni los. Teraz albo nigdy. Łapmy te 40 tysięcy i idę spać, że tak powiem. Akurat u mnie jest późno w tej chwili w nocy.
No i pusty los. 30 los też pusty, więc podsumowując, wygrałem na 30 gier 7 razy. 7 razy i wygrałem 30 zł, więc 60 dokładnie złotych straciłem i jak widać po moim saldzie faktycznie z 1394 spadło na 1334, więc no niestety nie była to najlepsza rozgrywka. Może Wam pójdzie lepiej, jeżeli ktoś z Was zamierza grać w tą gierkę Kamyki za 3 zł. No, może warto spróbować. Jeżeli dzięki mnie wygracie 40 tysięcy, to mile widziany komentarz. A za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!